Mam możliwość zobaczenia w tym momencie alternatywnych narzędzi połowowych. Jedna z klatek, klatka pontonowa, nowa konstrukcja opatentowana przez Szwedów, nowa w Polsce, natomiast już na Bałtyku tego typu narzędzia połowowe są stosowane. Konstrukcja, której stosowanie powinno być w interesie nie tylko rybaków, ale również innych organizmów, użytkowników morza, ponieważ jest to konstrukcja, która ogranicza przyłów, a z drugiej strony uniemożliwia tak naprawdę przede wszystkim fokom wyciąganie połowu z samej konstrukcji, samego narzędzia. Jest to narzędzie, które chcemy testować razem z rybakami, ponieważ musimy je w pewien sposób modyfikować. To jest konstrukcja przygotowana na warunki szwedzkie, na tamten rejon Bałtyku, więc wiadomo, że w pewien sposób mogą być problemy z jego użytkowaniem tutaj w rejonie południowego Bałtyku. Stąd tak bardzo ważne jest testowanie, ewentualnie późniejsza modyfikacja wraz z rybakami, czyli użytkownikami tak naprawdę tych narzędzi połowowych. Alternatywne narzędzia połowowe to przede wszystkim narzędzia, które mają godzić interesy ochrony środowiska, ochrony między innymi ssaków morskich oraz interesy rybaków. Obecnie przy coraz większej ilości informacji o martwych fokach, tak naprawdę stosowanie właśnie tego typu konstrukcji mogłoby w jakiś sposób załagodzić cały konflikt, który pojawił się tutaj ostatnimi czasy. Alternatywne narzędzia połowowe są bezpieczne dla ssaków morskich, również dla ptaków morskich, więc wydawałoby się, że warto zacząć je stosować i w pewien sposób wymieniać tradycyjne narzędzia połowowe właśnie na narzędzia, które są bezpieczne dla innych użytkowników morza. Jeśli chodzi o klatkę pontonową, ona ma tak naprawdę kilka różnego rodzaju zabezpieczeń. Zabezpieczenie przed przyłowem ssaków morskich, ale również ogranicza wyciąganie ryb przez między innymi foki właśnie ze środka konstrukcji. Jedna z podstawowych zalet to podwójna ściana samej komory. Tutaj można zobaczyć tak naprawdę ostatni fragment klatki pontonowej, czyli komorę, do której finalnie trafiają ryby. I dzięki zastosowaniu właśnie podwójnej, bardzo wytrzymałej ścianki z sieci Dyneema, foka ma tak naprawdę ograniczone możliwości, żeby dostać i wyciągnąć rybę z środka. To jest pierwsza dosyć kluczowa sprawa, ale również mamy zabezpieczenie przed wchodzeniem fok do konstrukcji, co groziłoby właśnie przyłowem i uniemożliwieniem foki wydostania się z konstrukcji na zewnątrz. I to przede wszystkim takie charakterystyczne dwie ramy. Jedna z nich jest widoczna tutaj w środku klatki, która uniemożliwia dostanie się foki do do samej komory, w której mamy ryby. Tak więc dzięki właśnie tej podwójnej ściance foka nawet jeśli uderzy z impetem, starając się dobrać do ryb w środku, no nie będzie miała żadnych, żadnych szans. Były prowadzone różne, różne badania dzięki zastosowaniu oczywiście kamer, które pokazały, że foka nie jest w stanie sforsować tej podwójnej ściany właśnie klatki pontonowej, a tym samym nie jest w stanie w tym momencie uszkodzić połowu, który znajduje się w samej komorze klatki pontonowej. No a z drugiej strony również nie będzie w stanie przedostać się przez wąskie gardła. Są takie dwie ramy, które uniemożliwiają foce dostania się do środka, tak więc kwestia przyłowu również jest w tym momencie mocno, mocno ograniczona. Z obecnych danych nie odnotowano przyłowu właśnie w tego typu konstrukcjach, więc wydaje się naprawdę być narzędziem bezpiecznym dla ssaków morskich. W tej konstrukcji mamy kilka elementów, które mają ograniczyć przyłów, między innymi wewnętrzna krata, która uniemożliwia dostanie się między innymi fokom do środka, ale również można w pierwszej tej obręczy zainstalować też podobną kratę, przez którą oczywiście będą się dostawały ryby, natomiast już foki takiego wejścia, takiej kraty nie będą w stanie sforsować. To, co istotne w tego typu konstrukcji, to ten patent płus. Nazwa klatka pontonowa właśnie wzięła się od tych dwóch charakterystycznych płus, które mogą być pompowane. W tym momencie cała dosyć masywna konstrukcja w prosty sposób jest unoszona na powierzchnię. W tym momencie rybak może łatwo wyciągnąć połów i faktycznie taką konstrukcję może obsługiwać rybak z małej jednostki, nawet w pojedynkę, więc jest to faktycznie mimo rozmiarów, mimo gabarytów konstrukcja bardzo prosta w dalszej obsłudze.